W każdy piątek premierowo na naszej antenie możecie sprawdzić, co mamy do powiedzenia w audycji Porozmawiajmy o Starogardzie. Kończy się rok szkolny, zaczynają się wakacje, z uśmiechem na twarzy już przygotowujemy się do kolejnego weekendu. Powiemy wam w tej godzinie między innymi o święcie Polpharmy, ale też powiemy kilka słów na temat zakładu, który zatrudnia ponad dwa tysiące osób, rozbudowuje firmę, poszerza asortyment, a przy tym nie zapomina o takim ludzkim aspekcie. Halo, halo. Po drugiej stronie teraz jest ze mną członek zarządu Zakładów Farmaceutycznych Polpharma, pan Andrzej Dziuban. Dzień dobry.
Dzień dobry panie Grzegorzu, dzień, dzień dobry państwu.
Jak samopoczucie?
Dziękuję, dobrze.
Troszeczkę stres jest.
No na pewno.
Z mojej strony też, proszę mi wierzyć, ale uśmiech rozwiąże wszystko. Zostańcie koniecznie z nami i polubcie zdjęcie na Facebooku Radia Starogard. W każdy piątek o godzinie dziewiątej premierowo na antenie Radia Starogard i w ciągu weekendu w powtórkach możecie nas posłuchać. Nasz program powstaje wspólnie z Urzędem Miasta w Starogardzie Gdańskim, a dziś, no, jedno z moich takich może nie marzeń, ale oczekiwań, bo cieszę się, że w końcu Polpharma po kilku latach nadawania radia może zaistnieć na naszej antenie. Członek zarządu pan Andrzej Dziuban. Chciałbym podpytać, żeby pan scharakteryzował firmę Polpharma w kilku słowach, w kilku zdaniach. To firma, która na stałe jest związana ze Starogardem Gdańskim. Dużo osób z naszego miasta i nie tylko tam pracuje, ale no, na pewno jest coś jeszcze, coś poza tym.
Tak, zgadza się. Jesteśmy producentem leków i substancji farmaceutycznych. Nasza firma ma taką bogatą historię. Została założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przez Kurta Boskampa. Następnie po wojnie została znacjonalizowana i przekształcona w Starogardzkie Zakłady Farmaceutyczne Polfa. A po zmianach ustrojowych powróciliśmy po, po roku, które miały miejsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku dwudziestego wieku. Zostaliśmy przekształceni jako jednoosobową spółkę, spółkę Skarbu Państwa i powróciliśmy do historycznej nazwy Polpharma. W dwutysięcznym roku nastąpiła prywatyzacja firmy. Firma trafiła w ręce pana Jerzego Staraka i od tego momentu rozpoczyna się okres zmian, modernizacji, rozwoju i nowych inwestycji, który trwa do dzisiaj.
Nie da się ukryć, że Polpharma jest też takim dużym zakładem jak Premium Distillers obecnie i to chyba dwa największe zakłady w naszym regionie.
Tak, zgadza się. To są dwa największe zakłady. Myślę, że my jesteśmy tutaj największym zakładem produkcyjnym w Starogardzie Gdańskim i też tutaj w regionie pomorskim.
Proszę powiedzieć, bo jesteście firmą lokalną, ale wasz zasięg jest globalny, stąd też no, promocja w jakiś sposób na rynku lokalnym no, mija się z celem, prawda? Bo jednak produkty Polpharmy trafiają do mieszkańców Polski, no na pewno też pojawiają się za granicą.
Tak, zgadza się. Jeżeli chodzi o sprzedaż w kraju, to my jesteśmy liderem pod względem ilościowym sprzedaży leków. Sprzedajemy również swoje produkty na rynki Europy Środkowo-Wschodniej oraz Azji.
A proszę powiedzieć, jak wygląda produkcja? Czy wszystko powstaje tutaj w Starogardzie? Są też inne zakłady? Czy komponenty są ściągane z zagranicy?
Wygląda to w ten sposób, że część komponentów ściągamy z zagranicy, część komponentów wytwarzamy na miejscu w Starogardzie Gdańskim. Mamy taką jednostkę biznesową, którą, którą nazywamy A P I. W niej produkujemy aktywne substancje farmaceutyczne. Ja może wyjaśnię słuchaczom, co to znaczy skrót A P I. A P I jest to skrót od angielskich słów Active Pharmaceutical Ingredient, czyli aktywna substancja farmaceutyczna. I tutaj w tym miejscu wytwarzamy właśnie te aktywne substancje farmaceutyczne, które później w małej części trafiają do, jako czynne substancje do, do leku i, i leczą pacjentów.
Jak bardzo rozbudowany jest zakład, jeśli chodzi o, o ilość pracowników? No to mam tutaj informację, że jest ponad dwa tysiące osób, tak, które pracują stacjonarnie w Starogardzie.
Tak, tutaj w, około w Starogardzie, no może nie do końca dwa tysiące, bo mamy to tak trochę rozbite, jest to gdzieś mniej więcej około tysiąc osiemset pracowników w Starogardzie Gdańskim, około ponad sto osób jest, pracuje w naszym biurze zlokalizowanym w Gdańsku. Mamy również nasze oddziały zlokalizowane, oddziały produkcy-, produkcyjne zlokalizowane w Polsce. Drugim takim największym oddziałem jest oddział Medana w Sieradzu, potem oddział w Nowej Dębie, to jest na południu Polski, oraz oddział w Ożarowie Mazowieckim w Duchnicach.
Jeszcze w tym wejściu chciałbym podpytać o rozwój Polpharmy. Słyszałem, że macie plany rozwoju zakładu w stolicy Kociewia. Jak to będzie wyglądać? Czy będziecie potrzebować większej ilości pracowników?
My od dwutysięcznego roku cały czas się rozwijamy, natomiast w ostatnim okresie duży nakład inwestycyjny, inwestycyjny położyliśmy na rozwój jednostki biznesowej A P I, o której już wspomniałem. I tutaj mamy takie trzy projekty, które, inwestycyjne, które obecnie rozwijamy. Pierwszy z nich to jest ten obiekt badawczo-rozwojowy, nazywamy go Prometeusz. Obiekt ten będzie służył do rozwoju i produkcji nowych substancji z kategorii wysoce aktywnych. Są to substancje często wytwarzane na przykład w onkologii. Naszym celem będzie rozwijanie w nim substancji farmaceutycznych na potrzeby własne oraz pozyskiwanie zewnętrznych partnerów i oferowanie im usług kontraktowych. Łączna wartość tej inwestycji to ponad sto dziesięć milionów złotych. Kolejną inwestycją, również realizowaną w obszarze A P I, jest inwestycja, którą nazywamy KiloLab. Jest to obiekt, który będzie służył do podnoszenia skali produkcji nowo wdrażanych substancji czynnych. Budżet na tę inwestycję to około siedemnaście milionów złotych. I trzecią znaczącą inwestycją w tym obszarze jest budowa instalacji do procesów niskotemperaturowych, które odbywają się w temperaturach do minus osiemdziesięciu stopni. Instalacja będzie służyła do produkcji już rozwiniętych lub nowo opracowanych technologii. Planowane jest też jej wykorzysta-, wykorzystanie w ramach produkcji kontraktowych. Wartość tej inwestycji to około czterdzieści dwa milionów złotych. Jeżeli chodzi o wzrost zatrudnienia, to pewnie jakiś będzie, ale na ten moment trudno mi określić. Na pewno będziemy potrzebowali specjalistów z zakresów technologii i inżynierii chemicznej.
No właśnie, to może jeszcze warto byłoby się zastanowić się nad wybraniem kierunku studiów czy kształcenia, aby też w jakiś sposób lepiej przystosować się do rynku pracy. To taka sugestia dla naszych słuchaczy. Póki co robimy krótką pauzę, a program Porozmawiajmy o Starogardzie powróci do Was za chwilę. To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Jeżeli ją przegapiliście, to w nowym tygodniu pojawi się ona na kanale YouTube Starogard Gdański. Dziś rozmawiamy sobie na temat firmy Polpharma, która od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, dobrze powiedziałem?
Dobrze, bardzo dobrze.
Jest związana ze stolicą Kociewia. Po drugiej stronie członek zarządu pan Andrzej. Miałem wczoraj na sobie koszulkę z napisem Polpharma Basketball. Gdybym teraz się w niej pojawił, niektórzy by pewnie kojarzyli, o co chodzi, ale wiemy, że nasza drużyna koszykarska już od kilku lat nosi nazwę Kociewskie Diabły. Czy mógłby pan wyjaśnić, co było powodem tego, że Polpharma jakby wycofała się z tego projektu i na co teraz kładzie nacisk?
Tak, zgadza się. Po ponad dwudziestu latach zakończyliśmy ten projekt. W tej chwili nie angażujemy się już takie, w tak duże inicjatywy. Po prostu nastąpiła zmiana naszej strategii marketingowej. W tej chwili skupiamy się bardziej na wspieraniu mniejszych wydarzeń. W Starogardzie Gdańskim wspieramy takie wydarzenia jak Bieg Kociewski, turniej Dana Cup, projekt Rowerowa, Rowerowa Stolica Polski. Wspieramy również lokalne kluby sportowe.
Waszą misją jest pomagać ludziom żyć zdrowo. Czy Polacy zażywają za dużo leków, suplementów i innych tego typu produktów?
Polacy, jeżeli patrząc na analizę rynku, zażywają dość sporo leków i medykamentów. Z perspektywy naszej no, jest to dobra informacja, ponieważ y, możemy zaspokoić potrzeby y, naszych obywateli.
Tak, ale też często jest ryzyko, że ludzie korzystają z dużej ilości leków i suplementów, ale nikt chyba też nie sprawdza i nie mówi im, co z czym nie wolno łączyć na przykład.
Dużo osób jakby przesadza, bo misją Polpharmy jest też no, uświadamianie użytkowników, aby korzystali odpowiedzialnie z leków i innych takich medykamentów.
Tak. Jako firma z branży farmaceutycznej skupiamy się na leczeniu i profilaktyce zdrowotnej. Pomagamy pacjentom wyzdrowieć i utrzymać zdrowie. Robimy to poprzez edukację, organizowanie akcji prozdrowotnych. Staramy się również rozwijać i wdrażać nowe postaci leków, tak aby pacjenci mogli lepiej przestrzegać zaleceń terapeutycznych.
W ostatnim tygodniu przed panem, nie wiem, czy miał pan okazję słuchać wywiadu jednego z pracowników Polpharmy, Miłosza, który wylicytował audycję w Radiu Starogard na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. On jest laborantem i o pracy mówił w superlatywach.
Nie miałem okazji posłuchać audycji nagranej z Miłoszem, ale to miło słyszeć, że pracownicy się tak dobrze o nas wypowiadają.
Tak, i miło również będzie, bo za chwilę zaprosimy was już na najbliższy weekend. Zostańcie koniecznie z nami. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś mówimy sobie na temat firmy Polpharma. Gdy jedziemy sobie ulicą Jabłowską, to po jednej stronie możemy zobaczyć ogromną farmę fotowoltaiczną. Co was skłoniło do jej wybudowania, panie Andrzeju?
Tak, zgadza się. Farma jest widoczna i wiele osób, które spotykam, mówią mi, że o, zbudowaliście taką dużą farmę. Co nas skłoniło do tego? Przede wszystkim bardzo wysokie koszty energii elektrycznej, z którymi boryka się obecnie wielu przedsiębiorców. Są to także aspekty środowiskowe. Staramy się poprzez produkcję zielonej energii zmniejszyć wpływ na środowisko oraz ograniczyć emisję C O dwa. Przy okazji może powiem kilka takich danych na temat tej farmy fotowoltaicznej, bo, bo są one tak dość imponujące. Farma zbudowana jest z czterech tysięcy czterystu szesnastu modułów fotowoltaicznych, nazywanych potocznie panelami, oraz sześciu falowników i zajmuje obszar około dwa i pół hektara powierzchni. Moc tej farmy to dwa przecinek cztery megawata piki. Instalacja jest w stanie wyprodukować około dwa i pół tysiąca megawatogodzin elektry-, energii elektrycznej rocznie. Jest to jedna z większych farm fotowoltaicznych w Polsce, budowanych na potrzeby własne zakładu przemysłowego.
Czy praca w Polpharmie może być pasjonująca? Z waszym pracownikiem rozmawiałem na temat tego, jak wygląda ona w jakiś sposób w laboratorium. Oczywiście nie zdradzał mi żadnych norm, technicznych aspektów, tylko mówił mniej więcej, co robi i powiedział, że praca jest dosyć ciekawa. Jak wygląda taka praca na co dzień? Praca pana, praca innych ludzi w Polpharmie?
Ona jest dość zróżnicowana, ponieważ my zatrudniamy wielu specjalistów, od laborantów poprzez operatorów technicznych, pracowników technologicznych oraz również wysokiej klasy specjalistów. Także tu mówię, jest cały przekrój różnych, różnego rodzaju zawodów. No i w sumie jest to dość, dość ciekawe, no bo każdy tak właściwie Osoba z każdej branży, tak szczerze mówiąc, mogłaby znaleźć pracę w Polpharmie.
To jeszcze pytanie, czym pan się zajmuje i skąd się pan wziął w naszej firmie?
Obecnie pracuję w, w dziale H R, czyli w dziale zarządzania zasobami ludzkimi. Zajmuję się benefitami pozapłacowymi. Dodatkowo pełnię funkcję również członka zarządu wybranego przez pracowników. Moja historia w Polpharmie rozpoczęła się dość dawno, bo ponad trzydzieści lat temu rozpocząłem swoją pracę jako uczeń szkoły przyzakładowej. Następnie pracując na produkcji, jednocześnie ucząc się, podnosiłem swoje kwalifikacje, no i tak stopniowo awansowałem do stanowiska szefa zespołu i w tej chwili, w tej chwili pełnię tę funkcję od kilku lat. Praca, którą wykonuję, jest fajna, ja jestem z niej, z niej bardzo zadowolony, pomimo tak długiego stażu w tej firmie.
Ale to fajnie, że jednak jest szansa na rozwój i jest pan tak silnie związany z Polpharmą. Tak samo jak wasza firma z miastem. I na wydarzenie, które będzie łączyć te dwa interesy, zaprosimy was za moment. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dobijamy już praktycznie do końca naszej audycji. Święto Polpharmy powraca po kilku latach. siedemnastego czerwca. Zapiszcie sobie w kalendarzu. Ta sobota będzie należeć do nas. Zapraszamy na teren Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jakie atrakcje przewidujemy w tym roku?
Zapewniliśmy naszym uczestnikom tego wydarzenia wiele różnych atrakcji. O godzinie czternastej rozpoczyna, rozpoczynamy na boisku akrylowym. Będą różnego rodzaju atrakcje, między innymi konkursy i gry dla całych rodzin. Będzie można pojeździć na rodeo, pościgać się na rurach, wcielić w gladiatorów i powalczyć na dmuchanym ringu. Będą również atrakcje dla najmłodszych uczestników tej imprezy, będą również uwielbiane przez wszystkich milusińskich dmuchańce, będą również cymbergaje i kule sferyczne. Następnie po tym wydarzeniu o godzinie osiemnastej trzydzieści wystąpią dwie gwiazdy wieczoru. Pierwszą z nich będzie Dominik Dudek, zwycięzca The Voice of Poland, a jako super gwiazda wystąpi Piotr Cugowski.
Polpharma zaznaczy swoją obecność również w kolejnym tygodniu na Dniach Starogardu. Jak ona będzie wyglądać?
Tak, zgadza się. Zaznaczymy swoją obecność poprzez, poprzez organizację Strefy na Zdrowie Polpharmy. Jest to cykl programów profilaktyki zdrowotnej wśród pacjentów i pracowników. <clears throat> Akcja trwa już od dwa tysiące dwunastego roku. W tym czasie przebadaliśmy blisko trzydzieści tysięcy pacjentów. W tym roku w specjalnie przygotowanym namiocie pacjenci będą mogli skorzystać z takich badań jak konsultacje kardiologiczno-internistyczne, konsultacje pulmonologiczne, konsultacje okulistyczne.
badania dermatologiczne. Dlatego też serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Starogardu w dniu dwudziestego czwartego czerwca na Starogardzki Rynek w godzinach dziesiąta szesnasta będą odbywały się tam badania.
Super, uprzejmie dziękuję i serdecznie zapraszamy. To, co dobre, szybko się kończy. Uprzejmie dziękuję mojemu gościowi, czyli członkowi zarządu Zakładów Farmaceutycznych Polpharma, panu Andrzejowi Dziubanowi.
Dziękuję również wszystkim słuchaczom Radia Starogard Gdański i do zobaczenia siedemnastego czerwca.
Czy panu się audycja podobała? Czy było ok?
Tak, podobało mi się, było okej.
Czego mogę panu na koniec życzyć?
Czego życzyć? Udanego wypoczynku w tym roku.
Okej, dobrze. Trzymam kciuki. Uprzejmie dziękuję.
Dziękuję również.